Cześć, witajcie, tu Magda. Dzisiaj kolejna dekoracja halloweenowa. Jest to y, pudełko y, w takiej nieco innej formie, y, bo kształtem y, przypomina trumnę. Y, jest to również y, oprócz dekoracji halloweenowej prezent y, na urodziny dla mojej bratowej, która bardzo lubi takie klimaty halloweenowe, dlatego postanowiłam, że wykonam dla niej właśnie te pudełko. Kupiłam, słuchajcie, słodycze i stwierdziłam, że jak zapakuję w papier, to będzie to nie za bardzo fajnie wyglądało, dlatego też postanowiłam, że wykonam właśnie taką trumienkę. I powiem Wam, zajęło mi to całe popołudnie do późnego wieczora, ale zrobiłam to w jeden dzień, także jestem z siebie bardzo dumna, że mi wyszło i że zdążyłam, ponieważ jutro właśnie wybieramy się na te urodziny. No i ja jestem zadowolona. Wydaje mi się, że, że całkiem fajnie wyszło, ale chciałam Wam pokazać w całości, jak to wygląda. To odłożę, przepraszam, będzie świecić po oczach, bo tutaj jest szybka. Jak widzicie, mamy w środku tutaj szkieleta, po którym chodzą tutaj pajączki. Leży on na mchu. Pod spodem są takie porosty. I tutaj umieściłam dwa, dwie buteleczki z takimi najróżniejszymi specyfikami. Na wieczku pudełka umieściłam tutaj naklejki, które kupiłam z zeszłego roku w Teddy. Tak wygląda pudełko, jest dość spore, ma trzydzieści na trzynaście centymetrów. Jak widzicie, umieściłam je na nóżkach, żeby ta trumna tak bardziej estetycznie wyglądała. Tak wygląda od przodu. Może jakoś mi się uda zmieścić. A przód pudełka wygląda w ten sposób. Jest to taka e, szufladka. Na tej szufladce również umieściłam pajączka i tutaj przetarłam całość e, pastą srebrną. A to w szufladce mamy słodką niespodziankę, cukierek albo psikus. Także y, słodycze zapakowałam w, jak, w takie nieco inne pudełko niż zwykle. Mam nadzieję, że się spodoba. Jeszcze raz pokażę. Tak wygląda.
Jest to, tak jak wspominałam, dekoracja. Te pudełeczko może sobie później, jak zje cukierki, użyć do czegoś innego. Można tam najróżniejsze przedmioty chować, nawet biżuterię. To wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać, zaprezentować. Chętnych zapraszam do subskrypcji. Oczywiście zapraszam również do komentarzy, co sądzicie o tak nietypowym pudełku. A dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się, pa.